Szczęść Boże, tutaj siostry poprosiły mnie, żebym Wam coś powiedział o rachunku sumienia. Jeżeli chodzi o rachunek sumienia, to myślę, że takiej najlepszej rady praktycznej udziela jeden z duchowych mistrzów, patron wszelkich duchowych ćwiczeń, czyli święty Ignacy Loyola, założyciel jezuitów, który uważał, że rachunek sumienia jest takim narzędziem duchowym, który najbardziej przyczynia się do wzrostu i rozwoju duchowego, do takiego osobistego nawrócenia. I on opracował taki prosty schemat, prosty i bardzo skuteczny schemat rachunku sumienia, który chciałbym Wam właśnie zaproponować. Polega on na tym, aby praktykować rachunek sumienia codziennie, na koniec dnia, albo w ramach wieczornej modlitwy, albo jako element wieczornej modlitwy. Święty Ignacy Loyola, pisząc listy do swoich współbraci, jezuitów, nawet zachęcał ich do tego, że jeżeli naprawdę wieczorem są bardzo zmęczeni, to niech zrezygnują z wszystkich modlitw z wyjątkiem rachunku sumienia. Święty Ignacy Loyola uważał, że to jest najcenniejsze narzędzie przyczyniające się do duchowego wzrostu, więc czasami, jeżeli są takie sytuacje, że na przykład, nie wiem, ktoś zobowiązał się do tego, żeby na przykład co wieczór odmawiać różaniec, a nie ma na to siły, to niech zrezygnuje z tego różańca, ale niech spróbuje zrobić rachunek sumienia. Ten rachunek sumienia powinien składać się, według świętego Ignacego Loyoli, z trzech elementów. Pierwszy element to jest analiza tego, co było dobre w danym dniu. To, co mi wyszło, to, co się udało, to, co było dobre, to, co może w dniu następnym wypadałoby powtórzyć albo właśnie zrobić częściej, tak żeby to dobro w następnym dniu było większe. I dopiero po analizie tego, co w danym dniu było dobre, przystąpić do analizy tego, co było w danym dniu złe. My bardzo często rachunek sumienia, nam często rachunek sumienia kojarzy się przede wszystkim ze spowiedzią i właśnie z analizą tego, co złe. Święty Ignacy Loyola mówi, że najpierw przeanalizuj to, co dobre, a potem to, co złe, to, co ci danego dnia nie wyszło, to, za co może następnego dnia powinieneś, powinnaś przeprosić drugiego człowieka, co może powinnaś naprawić, czego może warto byłoby unikać w dniu następnym. I jako trzeci, bardzo ważny element tego rachunku sumienia to jest wymyśl jakieś dobre postanowienie. Postanowienie na następny dzień. Właśnie pod wpływem analizy tego, co dobre i analizy tego, co złe. Podejmij jakieś mocne postanowienie na następny dzień. Co zrobić, pomyśleć nad tym, co zrobić, żeby jutro tego dobra w moim życiu było więcej, a zła mniej. To jest bardzo ważny element, ponieważ właśnie ten element ostatni, ten mocne postanowienie poprawy, to jest element osobistego nawrócenia. Czyli nieraz się zastanawiasz właśnie, co zrobić, jak tu się nawracać, jak nawracać się w codziennym życiu. No to właśnie polecam praktykowanie codziennego rachunku sumienia według szkoły świętego Ignacego Loyoli. Może tyle?